Takie cyko, nie? Złowię pierwszą rybę na tą muchę, to się będę jarał jak dzieciak. Witam serdecznie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Dochodzi godzina 7, niedziela, 12 dzień października. Tu za mną będą orać most Bolesława Chrobrego przez kolejne 3 lata. Taki plan będzie mocno przebudowywany i już niedługo 2 listopada zostanie tutaj odcięta w ogóle możliwość, jeżeli chodzi o jeżdżenie tramwajów. Mam zaraz się widzieć tam, kawałek dalej, z Adrianem, który wyjechał o godzinie 4 już chyba do Poznania i tam lutuje nad tą rzeką i przed momentem, jak jechałem, wysłał mi zdjęcie ładnego szczupaka, takie około 70 cm. Poznań budzi się do życia ogólnie? Nie sądzę. Mimo wszystko niedziela jest takim dniem, gdzie dopiero myślę, że ludzie będą wstawać koło godziny bardziej 9 niż 7 rano. Jeszcze nie zrobiło się widno, poranna szarówka. Zacznę od kanibala, ale dzisiaj będę testował też muchy. Drugi dzień testowania much szczupakowych. Wczoraj byłem nad rzeką i to możecie zobaczyć tutaj na tym filmie, który wam się wyświetla na górze. Mijam sobie wartę w tej chwili. Tam już ludzie się kręcą, chociaż tutaj z pieskami, z tego co widzę. Ale tam dalej ktoś świeci latarką, być może był na nocnych sandaczach. Dla mnie nocne sandacze jeszcze chwilkę. Druga połowa października, listopad jak najbardziej. No i jeden z ostatnich dni, tak jak wspominałem, kiedy mogą tu jeździć tramwaje, a później odcinka na 3 lata. Będzie absolutny kibel, jeżeli chodzi o Poznań i jeżdżenie tutaj i komunikację. No później mam nadzieję, że może zrobi się w związku z tym trochę lepiej, ale przygotowują się ostro. Siup, jak kozica. Siup, siup. I nad wodę, i na szczupaki. Zostaw łapeczkę do góry, a jeżeli jesteś nowy, możesz zważyć subskrypcję. Zaczynamy kolejną wędkarską przygodę na Catch and Relax. Siedzi. Pięknie. Siedzi. Piękny boss. Tu będzie ładnie. Very good. Very good.
Catch and relax.
Muszę się jeszcze tylko zalogować. No ułatwia ten cyk, kliknięcie i Warta, wczoraj byłem na szóstce, a dzisiaj na siódemce. Siup, siup, dodaj. Jest. Dobry.
Dobry.
Biorą? Nic. Lipa.
Poza tym jednym szczupakiem, jedno branie jeszcze miałem.
A zerwałeś teraz?
Nie, dropshota wiążę.
Uuu, panie. A tam na końcu byłeś może?
Byłem, ale jakąś chwilę temu.
I co?
Jak przyjechałem praktycznie byłem tam. A tak od tamtej pory mnie tam nie było.
Pójdę tam,
Gościu jakiś tam szedł przed chwilą, ale nie wiem, gdzie stoi.
porzucam z 2-3 razy.
Dobrze.
Ale ze spinningiem ktoś tu szedł, bo tu kolejna osoba jest za tobą też.
Tak. No to nie wiem, gdzie się zatrzymał, ktoś szedł, ale...
Okej. Rzucę 2-3 razy, zaraz będziemy gadać, bo tam umówiłem się też z jednym szczupakiem na cyplu.
Dobrze.
Jeszcze raz gratulacje. Ładnie. Siema. Tu w tę stronę jak porzucam, nie masz nic wyrzuconego. Dzięki. Tak, no, sandaczyk. Ładny. Jeszcze fotka. No, jak chodzę na sandacze, to nic. Jak chodzę za szczupakiem, to <laughs> chyba takie coś się trafia.
Czekaj. No, a kalibrę k***a złamałem na pierwszym wyjściu. Tylko że to była wędka za 90 zł, nie? I stwierdziłem, że więcej bania będzie z reklamacją, nie? Ty nie złam swojej teraz, jak już o tym rozmawiamy. Stwierdziłem, że więcej będzie mnie kosztowało pakowanie, wysyłanie, chodzenie po tym niż te 9 dych jest. A no ewidentnie ze swojej winy, bo oplątała mi się plecionka i miałem zaczep, jeszcze mi się oplątało na wędce i chciałem, wiesz, cofnąć wędkę. I zamiast cofnąć tylko jakby naprężyć samą plecionkę, to szczytówka zaczęła się zawijać, nie? I walnęła w końcu. Znalazłem tą na plecionie, nie? Tak se przeglądam, mówię, u nich zawsze jakieś tam promo jest, nie? Tylko żeby mi parametrami pasowała. I patrzę, a tam w ogóle przecena z 489 na 149. To, nie? Mówię, kurwa, chyba, no co, ostatni kij, może dwa zostały, mówię, szybko trzeba zamawiać, nie? A poza tym mówię, no pasuje mi. Zamówiłem, a następnego dnia na plecione wjeżdża Top Deals. No oni mają te, nie? Regularnie tam jakieś przynęty, to, to, to i wjeżdża ta wędka za 129. Będzie dobry właśnie na te sandacze, na wopki. No to 2,84 to sobie, wiesz, wyciągasz i masz taki kawał krzola jak tu, czy jakiekolwiek główki, cokolwiek. Wyciągniesz sobie i kontrolujesz, wiesz, wopka, który jest tutaj, nie? No proszę Kurwa. To był sandacz. I był duży. Szczupły.
Chupacabra.
Dziękuję.
Proszę. No, taki jak mój. Chociaż może troszeczkę mniejszy. Podobny. Ale też grubas. Tamten też grubas.
Grubas, no. Ja nie wiem, czy go brać, czy nie.
To już twoja decyzja.
On chce odzyskać wolność. Czekaj, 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 kolego. Brać rybę, czy nie brać? O to jest pytanie. Ja wezmę go. Jadą po mnie. Trzeba było wypuścić. Wiesz co? To jest prawda i rzeczywiście guma musi, czy w ogóle przynęta musi mieć odpowiednią pracę. Ale jeżeli to masz, to ja myślę, że tego szczupaka to złowiłbym tak samo na kopy to relaksa, gdybym rzucił w to samo miejsce. Tak samo, nie wiem, na Shattiza od Westina.
No.
Ale mam wrażenie, że na tych główkach mi tak dobrze nie pracuje ta przynęta. Na takich, to też jest 5-gramówka, też 5 przez 0, ale one są te z takim kołnierzem, nie? I mam wrażenie, że tak jak jest większe obciążenie na samej główce, a później sam... O to mi chodzi. Te są z tym, z kołnierzem.
Z tym, no.
I przez to ta gramatura jakby rozkłada się, ta 5-gramówka jest tutaj, nie? A jak masz 5-gramową samą główkę i później już tylko hak, to całość jest skoncentrowana z przodu.
Mhm.
I mam wrażenie, że lepiej po prostu wpływa na pracę przynęty. I chodzi mi o to, że to też jest piątka na przykład,
Mhm.
ale tu jest cała piątka jakby
W kulce, a nie ze słupkiem.
w kulce, a nie rozłożona. I wtedy, nie wiem, mam taki film, że to wpływa na pracę przynęty. No, taki zestaw mojego podróżnika.
Mhm. O, ta fajna. A to z tym rękodzieła?
Nie, no mówię ci, chińszczyzna.
Aha.
Te nie wiem, czy nie są rękodzieła, bo to są... Wtedy pamiętasz, co byliśmy w Gnieźnie, co to...
Coś no, ja mam jedną od ciebie z takim dużym okiem.
No, to masz jedną, nie też?
Mhm.
To paczkę wtedy dostałem od tego Rockfisha, nie? A to masz cały czas tą muchę?
Tak.
Ja też może kiedyś jej ten użyj.
No, używam ją.
A próbowałeś?
No.
No co jest kurwa, zawsze jakieś krzoki muszą wejść. Zawsze jakieś krzoki muszą wejść jeszcze. Z parciem na szkło. No i takie cyko, nie?
No bez dociążenia masz?
Co?
Bez dociążenia?
5 gramów.
O.
Złowię pierwszą rybę na tą muchę, to się będę jarał jak dzieciak. Mucha, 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 mucha. Mucha, mucha, mucha.